Witam ponownie. Moduł Energia wewnętrzna. Jest to drugi moduł z fizyki dla klasy ósmej. Powiedzieliśmy już sobie troszkę o energii wewnętrznej, o cieple, o temperaturze, o tym, co to znaczy być dobrym przewodnikiem ciepła. Tylko pytanie, jak to ciepło jest przewodzone? Jakie mechanizmy decydują o tym, co tam się dzieje na poziomie atomów i cząsteczek? Teraz się o tym przekonamy. Zacznijmy od prostego eksperymentu. Mamy tutaj kawałek metalowego pręta i będę ten pręt ogrzewał. Zapalam palnik, pochylam pręt nad palnikiem, no i czekamy na efekt. Oczywiście nie doświadczycie tego, bo to jest kwestia dotyku. Ale stopniowo, ostrożnie bardzo, dotykam coraz bliżej tego pręta. O, tu już czuję, że jest ciepły. O, tu już czuję, że jest bardziej ciepły, tak? Potrzymam trochę dalej i poczekam chwilę. Jak się pewnie spodziewacie, wiecie to z codziennego doświadczenia, za chwilę i tu zrobi się ciepło. Oczywiście być może tego nie odczuję, bo już się przyzwyczaiłem. Odczuwanie ciepła to pojęcie względne, dlatego termometr jest niezbędny jako urządzenie, bo człowiek nie czuje tak samo. O, dobra, już czuję, że się nagrzewa. Myślę, że wystarczy tego pokazu. Ten mechanizm przekazu ciepła nazywa się przewodzenie. Co się tam dzieje na poziomie atomów? Ano po prostu kolejne atomy żelaza w tym przypadku zderzają się ze sobą. To znaczy, jeśli ogrzewamy w jakimś miejscu, to dostarczamy energię. Tam drgają szybciej te atomy i one zaczynają uderzać o sąsiadów i ci sąsiedzi też zaczynają poruszać się szybciej. A szybszy ruch atomów to jest właśnie wyższa temperatura w takim naszym makroskopowym odbieraniu. I to jest typowy mechanizm dla ciał stałych. W ciałach stałych najczęściej ciepło jest przekazywane właśnie przez przewodzenie, czyli tak jak ustawione jedna przy drugiej kostki domina. Od jednego do drugiego przekazywane po kolei. Energia przekazywana od atomu do atomu, od cząsteczki do cząsteczki. Ale może być inaczej. Wyobraźcie sobie typową salę szkolną. Z jednej strony, tak jak tutaj, okna i kaloryfer. Jest zimowy dzień.
Kaloryfer ogrzewa powietrze. Chłodne powietrze gdzieś tam przez te okna stopniowo przechodzi i jest ogrzewane przez kaloryfer. I co dalej? To powietrze ucieka w górę, ponieważ ogrzane powietrze ma mniejszą gęstość, jest lżejsze niż chłodniejsze powietrze, więc leci do góry. Jak leci do góry, to wypycha to powietrze, które już tam jest i to powietrze wypchnięte leci na bok. Ale jak leci na bok, to zaczyna stygnąć i opada z powrotem. I w ten sposób dostajemy taki ruch cyrkulacyjny. Jeżeli mamy do czynienia z gazem lub z cieczą, czyli mówiąc ogólnie z płynem, to taki płyn można ogrzewać właśnie wprawiając go w tego rodzaju cyrkulację i nosi ona nazwę konwekcja. Jest to możliwe dzięki temu, że drobiny w cieczy i w gazie mają dużą swobodę ruchu. No dobrze, ale jak można przekazać ciepło, jeśli w ogóle nie ma żadnej materii pomiędzy ciałami? Żadnej cieczy, ciała stałego, gazu, kiedy jest próżnia? Abstrakcyjny problem, tak? No to jakim cudem Ziemia miałaby energię? Cała energia na Ziemi pochodzi od Słońca. Pochodzi z przemian termojądrowych, które zachodzą w Słońcu. Ta energia jest wysyłana na Ziemię i jakoś dociera. I to jest trzeci przekaz ciepła, tak zwane promieniowanie. I jeżeli myślicie, że trzeba próżni, trzeba słońca, żeby go doświadczyć, to spójrzcie na ten prosty eksperyment. Zbliżam rękę do żarówki. Już czuję, że robi się ciepło. Wyłączam. Poczułem, że robi się ciepło. I co robię? Dotykam, patrzcie. Bez najmniejszego lęku dotykam. Żarówka jest jeszcze zimna. Szkło jeszcze nie zdążyło się nagrzać. To, że ja czułem ciepło na ręce, to było właśnie promieniowanie. To był przekaz energii przez promieniowanie. W odsłonie podsumujemy sobie, czego dowiedzieliśmy się w ramach takich prostych eksperymentów na temat mechanizmów przekazu ciepła. Są trzy mechanizmy. Trzy mechanizmy przekazu ciepła. Te mechanizmy to przewodzenie, konwekcja oraz promieniowanie. Promieniowanie jest jedyną możliwą opcją dla próżni, ale spotyka się też w gazach czy w cieczach. Konwekcja, najbardziej typowa dla cieczy i też częsta ciecze, tak? Częsta w gazach. No i wreszcie przewodzenie. To przede wszystkim są ciała stałe, chociaż częściowo w cieczach też można spotkać. To są takie trzy mechanizmy. Dowiedzieliśmy się sporo na temat energii wewnętrznej, ciepła, temperatury przewodnictwa cieplnego i mechanizmów przekazu ciepła. To jest taki moment, kiedy zachęcam moich uczniów do tego, aby zrobili sobie taką mind mapkę, jak to mówią teraz uczniowie, tak? Mapę myśli, w której są podsumowane te wszystkie informacje, bo tutaj rzeczywiście jest na to przestrzeń. Tymczasem my zrobimy sobie przykładowe zadanie. Zadanie 2.10.2. Treść jest następująca. Porcję rtęci ogrzewano przez 5 minut do wrzenia, a następnie jeszcze przez 2 minuty. Pod koniec część rtęci była wciąż w stanie ciekłym. Opisz zmiany energii wewnętrznej, potencjalnej i kinetycznej. Co tam się działo? Najpierw ogrzewano, a potem dalej ogrzewano, ale już w temperaturze wrzenia. Ponieważ pod koniec część rtęci była jeszcze w stanie ciekłym, to znaczy, że to wrzenie się nie zakończyło. Czyli mieliśmy tak naprawdę dwa etapy, tak? Zadanie nosi numer 2.10.2. Te pierwsze 5 minut to było ogrzewanie do wrzenia. A zatem energia kinetyczna wewnętrzna rosła, natomiast energia potencjalna wewnętrzna można uznać, że się nie zmieniała, chociaż być może trochę parowało, więc troszkę wzrosła, ale zasadniczo można napisać, że ta wzrosła, a ta się nie zmieniła. Tymczasem już w temperaturze wrzenia temperatura się nie zmienia, a zatem energia kinetyczna wewnętrzna jest bez zmian. Za to ciecz zamienia się w gaz, a zatem energia potencjalna wewnętrzna rośnie. No i zasadniczo, jeśli dostarczamy energię do układu, to któraś z tych dwóch form rośnie. Jeśli odbieramy energię, to któraś z nich maleje. Kolejny przykład zadanka. 2.10.3. Zmieścimy tutaj, bo to jest króciutkie zadanko. Z badań znawców wynika, że najlepsza zielona herbata zaparza się w temperaturze 60 stopni Celsjusza. Ile to jest kelwinów? 60 stopni Celsjusza. Ile to jest kelwinów? Jak pamiętacie, 0 stopni Celsjusza To były 273 kelwiny. To teraz 60 stopni Celsjusza to jest o 60 więcej. A zatem ta nasza temperatura to będzie 273 plus 60. Czyli razem 333 kelwiny. Zapraszam na kolejną odsłonę. To już będzie ostatnia część tego modułu i tam zobaczycie jeszcze dwa przykłady zadaniowe. Zapraszam na ostatnią odsłonę modułu Energia wewnętrzna. Jest to drugi moduł z fizyki dla klasy ósmej. Zostały nam jeszcze dwa zadanka do utrwalenia sobie tego, o co chodzi przy ćwiczeniu. Posłuchajcie treści pierwszego z nich. Do kubków o tej samej grubości i rozmiarze, wykonanych ze stali, szkła, drewna i styropianu, nalano do pełna wrzątku, a po minucie zmierzono temperaturę kubków od zewnątrz elektronicznym termometrem. Ułóż kubki w kolejności od najzimniejszego do najcieplejszego. Uzasadnij. Tu oczywiście potrzeba troszkę wiedzy z codziennego życia. Im coś jest lepszym przewodnikiem, tym szybciej przewodzi ciepło. A zatem jeśli dookoła mamy temperaturę pokojową, do środka do kubków wlewamy wrzątek, czyli wodę o temperaturze 100 stopni Celsjusza, to wtedy im lepszym przewodnikiem ciepła jest materiał kubka, tym szybciej się ogrzeje, skoro wszystkie były tej samej wielkości i tej samej grubości. Mamy do wyboru stal, szkło, drewno i styropian. Cztery kubki. I mamy je ułożyć od najzimniejszego do najcieplejszego. Najzimniejszy będzie ten, który jest wykonany z najgorszego przewodnika, czyli najlepszego izolatora. I z tych czterech to będzie styropian. Dlatego często gorące napoje na różnego rodzaju festynach podaje się właśnie w styropianie, bo ten styropian się bardzo wolno nagrzewa. Mamy jeszcze do wyboru co? Mamy do wyboru stal, szkło i drewno. Drugie w kolejności będzie drewno, które też dość wolno się nagrzewa. Potem będzie szkło, a na końcu stal. Stal będzie w tym momencie najcieplejsza, bo żelazo, czy w ogóle stal to jest najlepszy przewodnik ciepła z tych czterech materiałów. No i teraz uzasadnij. Co to znaczy uzasadnij? No właśnie tak należy powiedzieć, że kolejność będzie taka, dlatego że z tych czterech stal jest najlepszym przewodnikiem ciepła, czyli najszybciej przekazuje energię na sposób ciepła, a styropian jest największym izolatorem, czyli najwolniej przekazuje energię na sposób ciepła. I to wszystko, jeśli chodzi o to zadanie, ale jeszcze jedno zostało. Zadanie oznaczone numerem 2.10.6.
Treść jest taka. Żarówka pracuje z mocą 60 W, przy czym 10% energii elektrycznej zamienia na promieniowanie cieplne. O ile wzrasta w ciągu godziny energia wewnętrzna pokoju pod wpływem żarówki? 10% energii zamienia na promieniowanie cieplne. Czyli to jest ta energia, ta część energii, która właśnie zamienia się na energię wewnętrzną, czyli powoduje wzrost energii wewnętrznej w pokoju, nie wyłączając samej żarówki zresztą. Przy 60 watach. I teraz słuchajcie, można to zrobić na dwa sposoby, tak? Moc 60 watów, czas 1 godzina, skoro waty, to joule na sekundę, czyli lepiej zrobić z tego 3600 sekund i wydajność 10%. Tak to się zapisuje profesjonalnie, ale nie musicie tego robić. No i teraz pytanie, o ile wzrosła energia wewnętrzna. I to można zrobić na dwa sposoby. Chyba bardziej naturalnie będzie obliczyć całą energię, która jest przetwarzana przez żarówkę, czyli tą energię elektryczną, którą zamienia na energię wewnętrzną i inne formy energii. I z tego policzyć 10%, tak? Ponieważ moc to jest praca przez czas. Jak pomnożymy przez czas całość, to praca to jest moc razy czas, czyli cała praca wykonana przez żarówkę to będzie 60 watów razy 3600 sekund. To się równa tyle. Wat to jest joule na sekundę, czyli joule na sekundę razy sekunda to jest joule. O, i teraz nasze delta U, wzrost energii wewnętrznej, to będzie te 10%, bo to tyle energii idzie właśnie na to. Czyli to jest 1/10 W, czyli 21 600 joule. I już mamy wynik. Ale można było inaczej. Równoważnie. Można pomyśleć tak, że skoro żarówka pracuje z mocą 60 watów, tak? I 10% tej mocy jest właśnie na ogrzewanie, na energię wewnętrzną. To można policzyć, że ta nasza moc, o którą nam chodzi, czyli związana z tym ogrzewaniem, to jest 10%, czyli 1/10 z 60 watów. Czyli to jest 6 watów. I teraz tylko tę moc wziąć do obliczeń i policzyć, że delta U, przyrost energii jest z taką mocą razy czas, czyli 6 razy 3600 i wychodzi nam podobnie 21 600 jouli. Musiało wyjść tak samo. Czy tak, czy tak, wszystko jedno. Obie metody są tak samo słuszne, tak samo uprawnione, więc wybierajcie taką, która lepiej pasuje do waszego wyobrażenia.
Podsumowując, dowiedzieliśmy się w tym module, jak zmieniać energię wewnętrzną. Co zrobić, żeby wzrosła lub zmalała. Dowiedzieliśmy się, że energia wewnętrzna dzieli się na potencjalną i kinetyczną i co one oznaczają makroskopowo i mikroskopowo. Dowiedzieliśmy się, czym jest ciepło, czym jest temperatura, na czym polega to, że coś jest dobrym przewodnikiem ciepła. I dowiedzieliśmy się, jakie są mechanizmy przekazu ciepła oraz część tej wiedzy przećwiczyliśmy na zadaniach. To był moduł numer 2 z fizyki dla klasy ósmej, zatytułowany Energia wewnętrzna. Mówił Sebastian Wojtysiak. Dziękuję za uwagę. Makroskopowo i mikroskopowo. Dowiedzieliśmy się, czym jest ciepło, czym jest temperatura, na czym polega to, że coś jest dobrym przewodnikiem ciepła. I dowiedzieliśmy się, jakie są mechanizmy przekazu ciepła oraz część tej wiedzy przećwiczyliśmy na zadaniach. To był moduł numer 2 z fizyki dla klasy ósmej, zatytułowany Energia wewnętrzna. Mówił Sebastian Wojtysiak. Dziękuję za uwagę.